Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o budowie domu z gliny technologii, która przeżywa prawdziwe odrodzenie w dzisiejszych czasach. Glinę znamy wszyscy, to powszechnie dostępny materiał, który od wieków wykorzystywany był do budowy domów. Jest to materiał naturalny, ekologiczny i przyjazny dla środowiska. Domy z gliny mają wiele zalet. Przede wszystkim S A bardzo energooszczędne, ponieważ glina ma doskonałe właściwości izolacyjne. W lecie dom z gliny pozostaje chłodny, a zima ciepły. Dodatkowo, glina jest materiałem oddychającym, co oznacza, że w domu panuje zdrowy mikroklimat. Oczywiście, jak każdy materiał, glina ma też swoje wady. Najważniejsza z nich jest podatność na wilgoć. Dlatego budowa domu z gliny wymaga odpowiedniego zabezpieczenia przed deszczem i wilgocia. Istnieje kilka rodzajów murów z gliny. Najpopularniejsze to mur z gliny w deskowaniu, to najprostsza i najtańsza metoda budowy. Glina nakładana jest na drewniane deskowanie, które po wyschnięciu gliny jest usuwane. Mur z bloczków glinianych. Bloczki gliniane produkowane S A w fabrykach i S A gotowe do użycia. Budowa z bloczków glinianych jest szybsza i łatwiejsza niż budowa z gliny w deskowaniu. Mur z worków glinianych. Do budowy muru z worków glinianych wykorzystuje się worki wypełnione glina. Ta metoda jest szczególnie popularna w przypadku budowania domów o nietypowych kształtach. Do gliny można dodawać różne dodatki, które poprawiają jej właściwości. Najpopularniejsze dodatki to słoma. Dodatek słomy zwiększa wytrzymałość gliny i poprawia jej właściwości izolacyjne. Włókno kokosowe. Włókno kokosowe ma podobne właściwości do słomy. Piasek. Dodatek piasku zwiększa wytrzymałość gliny i poprawia jej odporność na wilgoć. Budowa domu z gliny to nie tylko ekologiczne rozwiązanie, ale także szansa na stworzenie domu o wyjątkowym charakterze. Cześć wszystkim! Dzisiaj zabieram Was w fascynującą podróż w świat budownictwa ziemnego, gdzie tradycyjne techniki odradzają się w dzisiejszych czasach. Będziemy budować dom z gliny, wykorzystując do tego własne resy i naturalne materiały. Zaczynamy od materiałów. Do budowy domu z gliny potrzebujemy przede wszystkim gliny, oczywiście. Najlepiej sprawdza się glina o odpowiedniej konsystencji, nie za sucha, nie za mokra. Ważne jest, aby glina była dobrze oczyszczona z kamieni i innych zanieczyszczeń. Dodatkowo przydadza się nam słoma, woda, piasek i trociny. Teraz przejdźmy do kolejności prac. Pierwszym krokiem jest przygotowanie terenu. Musimy wyrównać teren, usunąć wszelkie przeszkody i wyznaczyć miejsce na fundamenty. Następnie przystępujemy do budowy fundamentów. W przypadku domu z gliny, fundamenty mogą być wykonane z betonu lub kamienia. Ważne jest, aby fundamenty były solidne i odporne na wilgoć. Kolejnym etapem jest przygotowanie bloczków z gliny.
Do tego celu mieszamy glinę z woda, słoma i trocinami. Proporcje składników zależą od rodzaju gliny i pożądanej wytrzymałości bloczków. Gotowa masę formujemy w bloczki o odpowiednich wymiarach. Bloczki należy suszyć na powietrzu przez kilka dni, a z do całkowitego wyschnięcia. Teraz możemy przystąpić do murowania ścian. Bloczki układamy na fundamencie, łaczac je gliniana zaprawa. Ważne jest, aby ściany były równe i stabilne. W miarę wznoszenia ścian należy je wzmacniać drewnianymi belkami. Na koniec pozostaje nam budowa dachu i wykończenie domu. Dach może być wykonany z drewnianych belek pokrytych gontem lub dachówka. Wnętrze domu można wykończyć glina, drewnem lub innymi naturalnymi materiałami. Budowa domu z gliny to nie tylko ekologiczne i zdrowe rozwiązanie, ale także niezwykła przygoda. Wspólne budowanie domu z gliny może stać się prawdziwym przeżyciem dla całej rodziny. Pamiętajcie, że budowa domu z gliny wymaga cierpliwości, zaangażowania i wiedzy. Ale efekt końcowy z pewnością wynagrodzi wasz trud.